Witamy Was serdecznie z naszego Królestwa Gier Planszowych.
Dobry wieczór, dzień dobry.
Krótko i na temat gry imprezowe i towarzyskie.
Rodzinne. Tak.
Na początek Wirus. Gra już ma parę ładnych lat, ale jest to bardzo szybka, bardzo dynamiczna i zmuszająca do wzajemnej interakcji rozgrywka, gdzie każdy z nas musi zdobyć 4 zdrowe organy. No i robimy wszystko, żeby te organy były po prostu zdrowe, czyli je szczepimy, czyli też możemy spowodować, że komuś zabierzemy jakiś organ, tak? No i też musimy uważać, bo inni będą robić to samo, będą nam podrzucać wirusy, będą nam te karty zabierać, ale zabawa jest pierwsza klasa. Kolejny tytuł, Eksplodujące kotki. Jest to tak naprawdę gra, gdzie nie ma za dużo zasad, bo tak naprawdę wszystkie zasady są na kartach. Wystarczy uważnie czytać karty i już można grać. Gra o kotach. O kotach, które jeszcze dodatkowo potrafią wybuchnąć.
Mhm.
Dużo rozrywki, dużo śmiechu, dużo zabawy i też dużo, bardzo dużo interakcji między graczami.
Nie wyrządzamy tym kotom żadnej krzywdy.
Nie, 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 bynajmniej, bynajmniej. To koty są tutaj najważniejsze i pierwszoplanowe.
Pokazuję te gry razem. Najpierw powstało Na końcu języka, potem Na końcu języka 2, a też wersja junior.
Języka 2 jest na końcu języka junior.
Te gry są od 10 roku życia, od 3 do 6 osób. I na czym polegają? Jedynka, rozkładamy karty każdemu graczowi i jeśli pojawią się dwa takie same znaczki, o na przykład tutaj już mamy, zobaczcie,
Ja mam owoc, Asia ma składnik hamburgera, czyli ja...
składnik hamburgera, to teraz jeśli te dwie karty zostaną wyłożone na stół, to ja patrzę na to, co ma Leszek i muszę jak najszybciej podać nazwę jakiegoś owocu, a Leszek stara się wyprzedzić mnie i podać jakiś składnik hamburgera.
Kotlet.
No wyprzedził, a ja truskawki. Natomiast wersja druga, czekajcie, bo mamy też wyłożone, jest to wersja z literami.
Haligali. Jest to gra od 6 roku życia do 6 graczy. Gra się bardzo szybko i szybko się liczy. Mamy tutaj dzwonek. Zaraz Wam pokażę.
To dzwonek robi chyba największą furorę w grze.
I mamy karty z owocami. I gracze wykładają te karty. Jeśli na stole pojawi się 5 owoców takiego samego rodzaju, czyli na przykład 5 bananów, ja tutaj mam, dzwonimy w dzwonek, ale może być na przykład tak.
5 takich samych, tak? Chodzi o... Może być
Czasem worek, tak, wystarczy. Gra Jungle Speed, właśnie, pakowana w worek, berło
drewniany totem albo berło, tak? Oraz karty.
i karty.
Karty mają różne symbole, w zasadzie jakieś tam znaki graficzne, tak?
Popatrzcie.
Bliżej nieokreślone często. I w momencie, i też rozdajemy wszystkim karty, tak? Każdy po kolei takie karty po jednej karcie wykłada i w momencie, kiedy dwóch graczy będzie miało ten sam,
Znak,
kartę z takim samym symbolem, tak, to wówczas jak najszybciej muszą zabrać właśnie berło.
symbol.
Ale jeszcze skupimy się na dwóch takich tytułach.
I zobaczcie, znowu małe pudełka. Znowu gra od wydawnictwa Rebel. Wcześniej pokazywaliśmy Wam Story Cubesy, które były tak otwierane, a teraz była pizza, czapka, prezent, tort.
Buła pizza, kot, ser, koza.
Pomiędzy graczy są rozdzielane wszystkie karty i wykładając kartę, każdy po kolei mówi
Dane słowo, tak? Każdy po kolei wypowiadamy słowa, wykładając karty, tak? I w momencie, kiedy na przykład, nie wiem, wykładamy kartę, mówimy buła, kolejna osoba wykłada kartę, mówi pizza, kolejna osoba wykłada kartę, mówi kot i faktycznie mamy kota na karcie, to wtedy jak najszybciej musimy położyć wszyscy ręce w ten sposób, tak? Na kartach.
na kartach.
No i kto ostatni położy, ten zabiera wszystkie wyłożone karty. Dziękujemy za tę część. Widzimy się niebawem.
Dziękujemy.